Już? Jesteśmy u pana szewca. Tak się złożyło, że pan szewc naprawił nam część plecaka. O, tutaj leży nasza część plecaka naprawiona przez pana szewca. A mama musi naprawić resztę. Dostała igłę, nitkę, narzędzie zbrodni i szyję urwane ucho. Mam nadzieję, że będzie gotowe już zaraz. A pan szewc pracuje tam. Możesz pokazać wszystkim pana szewca.
Tu jest.
Co robi pan szewc?
No, robi buciki.
Budziki, dokładnie.
A po...
A po drugiej stronie kamery stoi nikt inny jak Gaja Emilia Nowak, nieoceniony operator naszego Olka, Olimpusika. Brawo! Dziękuję, kochanie, za piękny kolejny filmik.
Mama.
Claro.